Wow, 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 wow!
Oj, ciągle oj, łysy anioł dziw go znasz.
Ej!
Fajne masz te byś ślisko.
Ale czat to gra! Nie, no jak tak mocno?
<laughs> Ale czat to gra. No, grało się w, w, w to.
Ja, that is good, alles klar, właśnie tak, ja tu chcę, zaraz tu napiję na bar.
Witam, geju.
Tak, baba musi dostać kopa cały czas, albo łokcia. Raz, dwa, trzy, policaj to psy, policaj to psy, ja je no ich, ale dałeś beat, ej, dziś zrobimy hit, ein, zwei, policaj, je policję, jaki kraj, właśnie tak, sprawdzaj jak Mendoza leci tu na track, ein, zwei.
Co wy odpierdalacie?
Ja pierdolę.
Ale był łeb zjebany.
Ja pierdolę. Nie.
Coś pięknego siema, neex.
Bijesz babę, biję babę,
Witam, witam.
Elo.
Bijesz babę, biję babę.
Ja babę.
biję ją.
Stary, kiedyś było lepiej, kurwa wieku. Człowiek się zastanawiał, jechał z każdym do spodu i chuj, kurwa, kogo obchodziło. Ja nie wiem, ja muszę się zastanowić czasami. Dole nie.
To dalej. Możemy zaraz iść po szklankę wódki.
Co? <laughs> Nie, bo znowu przegram pieniądze. Kiedyś nie było czego przegrać, kurwa. Okej, właśnie, kiedy teraz się każdy...
Teraz się każdy do każdego pierdala, no.
Dokładnie, nie? Ej, nie było, ej, wtedy tak nie było, kurwa, stary. Ja to leciałem, kurwa, każdym mam wrażenie.
Na R P wtedy tak, no, no kur... żeby nikt tego nie wyciągnął, nie?
<laughs>
Ale takie rzeczy tam były gadane czasami, że ja się dziwię właśnie, nie?
Ale kurwa, w ogóle nawet nie na G T A, stary, tak o, po prostu.
Mi się ostatnio TikTok wyświetlił, jak Tuszol, Tuszol gonił dziecko w szpitalu na R P.
Jezu, znajdź go, proszę cię.
<laughs>
Wyślę do kurwa bidula. Ja pier... proszę cię. Znajdź go TikToka, nie? To jest wasz idol.
Kto jest twoją... Czy ja... Kto jest twoją mamą? Nie mam mamy. Nie masz mamy? No nie kopcie jej, ona nie ma mamy.
I rozumiem, że już w tamtych czasach nawet to już, już się srali o to chuj.
Kto jest twoją mamą?
Ta, ta.
Nie mam mamy. Nie masz mamy?
Banan dostaliśmy wtedy.
No nie kopcie jej, ona nie ma mamy.
No, a ja kopa i wpis.
<laughs> O tak śmieszne.
Ja pierdolę, nie. Coś pięknego.
Bo wiesz, jak to jest? To jest y, <laughs> jak z kur... mewką. Już nigdy nie da się poczuć tego, co czułeś za pierwszym razem. <laughs>
<laughs> No ale rel, no to już się zgodzi, no mimo, że nigdy nie, nie próbowałem, to, to, to tak jest,
Nie, to, to nie da, nie da się wrócić.
No.
to tak jest, no.
No wiadomo. Tego nie da się wrócić, kurwa.
Nie da się, nie da się. Nic się od tych czasów nie zmieniło.
Ty, ale Bandurze, no, ty streamujesz
Yeah.
Proszę bardzo.
to, Bandura?
Co? No czekaj! Kurwa! Kurwa! Czekaj! Ja streamuję no Discord! Pierdaj! Ban, ban. Kur... Stop! Gdzie to kur...
A, bo to chodziło.
Ty,
No. No tak, tak.
Jestem ciekaw, co było, jak ja bym zrobił takie U F F U, nie? No musiałbym mieć gazówkę i się zabarykadować, a przecież tylko wysmarkać.
To się prują w necie, kurwa, wy jeszcze zobaczycie śmiecie. Kurwa, jesteś do szczania, kurwa, masz wylot szybki tutaj z Poznania, właśnie tak, sprawdzam jak je... Właśnie tak, kurwa, lecę dalej, typ się pruje, bo dostał tapa w gierce, u...
Ja pierd... To nic by tak nie skręca jak te freestyle, nie? Dzięki suba, cichy.
Gratulacje, Patryk. Gratulacje. Co za debil.
Jaki mikrofon do O!
Także zakładasz ten kanał z Mariem, bo ładnie was Dawid rzeźni się opluł, kurwa.
Straszny to jest Dawid.
No.
Patrz, co się kiedyś działo, jak, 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 jak prąd wyjechał w studiu.
Sandare! Handa! Handare! Sakarata hardedasai! Dziękuję, Kubo, za watę sobie Prima. Mm, małpa zamieniła się w Super Saiyana.
Ja się całe życie bawiłem z dzieciaka jak coś.
Małpa wyśmiała swego przeciwnika. Małpa.
Ja pier...
Kakaramasakaj. Nisan Bankai. Krysydmajka.
Ja pier... O.
Faceci nieraz mają takiego, czy takiego. Mam to w dupie, mnie to nie przeszkadza. Niech mają, kurwa. Bo wiadomo, że to się Wiadra.
Kurwa, legenda.
Mam to w dupie. Ważne, żebyście mieli prawdziwego k***a. To jest ważne.
Dobra, uwaga.
Powiedz, o kim mówisz.
Nie, nie będę mówił, które, bo i tak są tak poniżające, że...
Nie, no dawaj.
Ale nie, ten jest najnormalniejszy.
No
No powiedz.
Po prostu nie będę. No widzieliście, co się działo przed chwilą.
Macie- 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 Podkładaj głos, podkładaj głos.
Że się biły,
Ja też uważam.
Aj, e, kurwa, ale czekaj.
Macias.
Muszę się ugryźć w język, żeby ten.
O, to nie jestem mechanikiem, tutaj pracuję. Od dwóch miesięcy jestem na zwolnieniu L cztery lekarskim, bo e, pobili mnie ostatnim razem, jak byłem w dyskotece, nazywała się Prywatka. E, wsypali mi do drinka tabletkę tu i przez przypadek przeruchałem się z trzema chłopakami. E, to było w, w pewnej kamienicy w Poznaniu. N- nie powiem gdzie.
Pierdolę. Pig M M A to było. Piona jest bita trzydzieści lat? Co?
Czekaj!
Kurwo!
Ja pierdolę. To jest, to jest A I akurat.
Ej, Bandura!
To, to nie jest A I.
To weź teraz na Twitcha.
Ej, Bandura!
Wejdź na Twitcha i zobacz, czy masz odnów subskrypcję. I za, albo zobacz, który masz miesiąc u niej.
Wejdź teraz, wejdź Patryk teraz na
Nie, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Dwa miesiące. No problem. A, a, a. O kurwa. Dajcie mi spokój, to jest A I.
Zapamięta kokę.
I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mommy Pig.
Co to jest
This is Daddy Pig.
Ja pierdolę.
Też mordę śmieszną, kur...
Nie? Co?
Ty miałeś raka, czy o co ci chodzi?
To, to chyba było po ogoleniu... Nie, nie pamiętam. Brwi?
Dobra, ale ty wyglądasz, jakbyś przyszedł jakiś dziewięć operacji.
Ty jesteś Mariana Schreiber, czy o co ci chodzi?
<laughs> Bez kitu, ale właśnie nigdzie nie byłem nigdy.
W O B S-ie, w O B S-ie.
Kurwa, morg jaki przystojny.
Efekt zmiany scen.
A teraz stary pe...
Kur... Klikowałem coś tu. Morg, debilu.
Nie klikowałeś.
Zlikowałem.
O, nie.
Ty kur... Morg.
<laughs> Morg w Anglii jeszcze, no.
Nie! Kur...
Ale zajebał! Ale zakupił!
Dobra.
A to nie jest Łukasz Kisiel po lewo?
Nie, to wodogłowie.
O, dobra, boję się tego odpalić.
To tam znowu jakieś kurde cycki, no nie!
Nie no, kur... Położę taki dekolt, żeby mi dydle wisiały i będą mówili ojejku, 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 widać mi cycki. Ja pierdolę. Twój kur... rodziców nie ma w domu. Twój kutasek rodziców nie ma w domu.
Ja nie wiem, skąd oni wpadają, żeby taki tytuł zrobić. Ja pierd... Weź, weź odpal coś p***nego pogląda.
A co po go?
Nie wiem, kur...
<laughs> Tak, to, to ja tego nie oglądam, to mi spokój, czekaj, to nie będę się to nie będę się z babką, kur... Boże, po nocach śpię i kur... oglądam.
Pterodaktyl, pterodaktyl.
O!
A to nie jest ten! Baby, baby, daddy, daddy, daddy. Halo. Tato Morka, przepraszam, twój syn nie jest Rafalalą, to był żart. Nie, nie chcemy go zniszczyć. A, Speed dzwoni! Nie wiem, o co mi chodziło. Ale tu mam brudy.
Ej stary, oby... Ej, a Soka widziała tego shota, widzowie?
A, bo ty podbijasz, poniupciałbyś, co?
No właśnie stary, no wy zamknijcie w ogóle, co wy pierdolicie?
Ale, a co mi pisałeś? A co mi pisałeś o niej?
Poniuplałbyś jej sroc, srokę, co?
Dobra, zamknij
Wylizałbyś jej ucho.
Zamknij się, kurwa,
Przecież pisałeś, żebyś jej ucho wylizał. Jak nie? Ja pier... C S G O, ku...
Ja pier... Jakbym zagrał w C S G O, kurwa.
No, pierdol.
S-Portal, ja pierdolę.
pięćset euro za to miałem.
A był chyba mit.
A coś?
Dobra, ta gra była sto razy lepsza, nie?
Wy stoicie chuj tym, a się dziwicie, że tak...
A najlepsze jest, że w grafice nie masz takiej dużej różnicy, stary.
Paliłem pałac.
A gra jest zjeb... podszewki.
Idą, idą. Wyszli, wyszli.
Wyszły Tetris, bandura.
O kurwa!
Pan gangster.
Nic nowego. Pozdro dla wszystkich k***a, dobrych wariatów. Dla wszystkich kur... Gonzo, k***a, pozdro siwy k***a. Ja pierdolę.
Faku.
<laughs> Kur... Ta, ta, ta!
Jakie są predykcje, jak myśli pan jako yy,
Ej, a weź to zatrzymaj. A, wie, a wiesz, że, wiesz, że ty ten mecz, co graliście, to graliście na mnie, ja grałem z dziadkiem i w pizdę dostaliście?
Serio?
Tak, tak, graliście mecz na nas. Ty grałeś ty, Merghani, Gino i graliście na mnie, na dziadkę i na Hyper.
Ja pierdolę. O tak, już na wakacje.
Finansowy i giełdowy. Jak będzie wyglądać sytuacja w Polsce na przełomie e, szczególno zimowym, gdzie no, mo- może być problem wi- z nabyciem gazu, jeżeli ktoś ma ogrzewanie gazowe oraz po prostu ceny e, materiałów eksploatacyjnych do ogrzewania domostw e, wzrosną, tak? Miał, kurde, węgiel, te sprawy.
W gazie to ja Cały czas, jak tylko chcę.
Serio, Cichy?
Nie dajmy się zwariować, nie dajmy się tej pieprzonej inflacji.
Ogólnie.
Legenda konsolety, potwór basu oraz wirtuoz muzyki techno. Władca wiejskich tancbud, charyzmatyczny.
Żebyś był świadomy, nie? Neex. To jest biuro.
O no.
To jest biuro, tam leciał dym ze środka, <laughs> mizgały lasery. Jak ja to skakałem, to się trzęsły ku... ściany, nie?
I niepowtarzalny D J Bandura.
Where you from, baby? Lady, lady, lady.
Lady, lady, lady.
Bułgaria.
Tak, o,
No. Albania. No. Romania. Yes. Żanes Romanes. Ale o to chodziło w tym No ja dalej nie rozumiem tego, nie?
trzydzieści lat. Nie wiem.
O co, o co tu chodziło? Ja zaczynam śpiewać, a ty robisz pterodaktyla.
Nie mam pojęcia, o co tam chodziło. Dobra, p***aj tą grą! P*** mam tą grę, jebam. Nie gram to k***a. Gówno! P*** mam tą grę, powiedziałem. P*** mam tą grę jebaną. Idę na...
Pierdolę.
Obiecałem, obiecałem.
O kropka, o kropka, o kropka, o kropka, o kropka, o kropka, o.
Nic się nie zmienia.
Wronek da. O.
Dobra, to, że ja złapałem tą myszkę, patrz to! Ona się odbiła od ściany.
Ja pamiętam.
O, tam jest.
Wronek da. O.
Jakim, jakim cudem? Jak to było możliwe, że ona się tak odbije, że ją złapię w ręce?
Nie umiem grać.
Rozumiecie? Gdzie jest klip? Dajcie broń.
Wiem, że mogłem się leczyć, no.
Dajcie broń.
Poproś.
Proszę.
Klikasz, klikasz prawym, prawym na broń.
Prawym na broń.
Rzućcie coś.
O.
Proszę.
<laughs> Proszę.
Ty też możesz Merghani poprosić, bo mamy pieniądze na to.
Jak to zrobić?
Prawy, prawym na broń klikasz, którą chcesz.
Kupcie mi. Wow!
Big streamów.
Mule.
Poszedł na krzyk ostatni. Oko, oko, oko. Zagłusza patrole w akcji. Oko, oko, oko.
Ona nawet nie zdążyła mnie zapytać.
Ale ona wciąż nie wierzy.
Patryk, możesz przybliżyć się do kamery, już kończę Jasper.
Super akcja będzie.
Dwóch mit. O!
Dwa tysiące godzin później.
O kurwa mać.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jest filmik, jak ta typiara tańczy?
A, to pamiętam.
Ja pamiętam, że ja wtedy miałem dwadzieścia cztery koła ludzi na oglądaniu k***go, nie? Czekaj, zobacz, czy to jest P O V dobry. Czekaj. Ej! Pierwsza skrzynka, pierwsza skrzynka.
Tiger Dude Karambit. Kurwa, w skrzynce! Kurwa, w skrzynce! K***a! Rozumiesz?
Pojebane.
Rozumiesz? Kurwa!
Debilu, ci wy... zaraz bombę i się tak skończy. Chyba se kur... żartuję, że tam coś się ruszyło. Dobra, wyciągaj gaśnicę.
A
To się w łeb ucięli.
Rozumiesz? Siekiera w łeb.
Ej, Tuszol, Tuszol!
To jest kurwa! Kurwa mać, ty
<laughs>
ja pierdolę!
Kurwa! Pierdolę, nie.
Ale to jest mały debil, to jest psychol.
Jaki ty legendu rzemieślnik?
Gdzieś tutaj jest, on gdzieś tu stoi do chuj. Ej, idzie ktoś.
Bo jak tutaj z baczami czekaliśmy, aż to wejdzie.
Ej, dobra, Kurwa, sraka była ostra.
No nie, no tam, tam, to jeszcze były...
Czy tam było aut, k***wa?
To były fajne, to były urbexy, gdzie, gdzie zepsuł mi brat Kyla wszystkie o urbexach.
sprawy,
To były takie urbexy, że prawie się tak wkręcić, stary się bałem.
Ja pierdolę.
Dobra, dobra, fajnie się wyjera.
Olga.
Dobra.
Gdzie jesteście, nie macie prawa za nami podążać, to jest wasze miejsce.
Witam pani Karolino, słyszymy pani?
Tak, dzień dobry.
Pozdrawiam serdecznie pani Karolino, bardzo serdecznie pani.
Ale miałem aferę w chacie, ja pier...
Dziękuję.
A pani z Leska jest?
Słucham?
Z Leska pani jest?
Zamknij p***szol, bo nie mogę ch... człowieku tego zrobić.
Jezus Maria, dobra.
Spokojnie. Tak nie wolno.
Ja?
Ej, w***am się! Dziadu!
Ja nie umiem zaparkować. Holly Dolly Song. Dawid, jaką piosenkę byś chciał usłyszeć?
M W X trzy złote.
Nie pal mi Najpierw śmieciu!
Kolejny
Ej, no ty kur...
Palić był w biurze, debilu, ale ty śmiecie ty.
No ty śmieciu, przecież człowieku to już zostanie tu na zawsze, kur...
Można zdjęcie?
Fafik.
A ty ty ku... poważny, chcesz ku... dostać. Wy sobie za dużo pozwalacie, co? Chyba sobie ku... dużo pozwalacie, co?
Czekaj, ej, stój, nie ruszaj się.
No.
Dobra.
No kopnij ku...
Elo, Predzio.
Ej, a pamiętacie, jak Bandura mi mył auto i pluł na nie?
Dobra, idziemy z buta fajnie, buta.
Idziemy, idziemy!
Ja idę się wyżygać spokojnie.
Wylej to na mnie i tak ci...
Rzeźnik i chudy, kurwa.
Ej, bez kitu, kur... Po walce było jakoś.
Cza, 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 cza.
Kurwa, ja go nie poznaję tutaj.
Nie wiem.
I teraz to poletnia zbierasz, to po pierwsze. Bierzesz wiadro, ty go jeszcze nie bijesz, a ty bierzesz to wiadro i zbierasz lód. Zbierasz ten lód.
Ale to była sama woda.
Ale Dobrze.
Ja pierdolę! Jadziuś, do wyjścia!
Ej, śmieciu! No weź, pe... no.
Dobra, nie wiążcie mnie,
To dalej, kur... Wołaj, kur...
Nie, mnie nie ma jutro.
Żeby ten za płotu.
Dawaj tego za płotu, ci kur... Zaraz wytłumaczymy, co tu się raz może wydarzyć, kolego. Olaf, Olaf.
Leciutko kurwa. Ty masz niebieski ten? Baby blue strój? Weź! Weź! Kurwa, on się leciutko kurwa zdrygnął, kurwa, nie mogę, nie mogę patrzeć na coś takiego, ja p***dolę.
Wirtuoz.
Było widać! Całe kolano i więzadła wszystkie do wymiany.
Co?
A moja kuzynka wyjebała hulajnodze, wiązała do kolano całe wszystko.
Ja na kurwany wskoczyłem człowieku na przy trzydziestu na godzinę, stwierdziłem, że grinda zrobię człowieku na takiej hulajnodze i mi <laughs> rozjebałem girę.
No nie ma tu takich hamulców jak...
Uważaj, bo widziałem jak...
Nie, ale zgoda, zgoda.
Morga, jaka fryzurka.
Tutaj to wygląda rzeczywiście jak rasowy.
No.
Jebany dojebał.
Nie, to kurwa proszę się.
Ale tak dobre są zapiekanki na Jeżycach. Nie, nie mam jutro.
Jeszcze, jeszcze.
Weź na Jakuba, Jakuba se wsadź do ryja, dawaj! I Jakuba do mordy, teraz! Całego Jakuba!
Kurwa, aż obrzydliwe.
Ja otworzę kebab legalny kebab, ja zarabiam sobie to pieniążki. Koniec życiem gangstera, ja mam kebab, od teraz ja zarabiam legalne pieniądze.
A to był rozpierdolony <laughs> akurat.
Kurwa, człowieku, to się nie pamięta. O, babol! <laughs> O!
Ale to mnie bardziej, mnie bardziej śmieszy wynik testu niż babol, tak szczerze.
No to jedno i drugie babol. Trzeczkę! Ja tego... Ja tego nigdy nie zrozumiem, o co tym kobietom chodzi. Ja pierdolę. Rozje... monitor! Ja pierdolę! Ja pierdolę! No, dwa, dwa, trzy byłem w tej chacie, zaraz trzy lata.
Przyspieszam, ale nie hamuję. Ja cały czas przyspieszam.
No nie, kur... Ja pierdolę. A to zaraz, zaraz znowu będzie. Ja pierdolę. No śmiesznie, śmiesznie było, kurwa, śmiesznie. Ciekawy jest pierwszy film na moim kanale.
Tak.
Ale Luenko, ja chcę, żebyś wy... wybaczyła mi moje...
Ja pierdolę, była taka kosa.
Moje, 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 moje zachowanie.
Wybaczam ci jak najbardziej, no.
Wybaczasz mi?
Ta, wybaczam.
To te kwiaty są, Luenko, dla ciebie. Proszę.
Boks!
Stop! Kurwa, ty gnoju i...
Jak
Co to za
Luenka, Luenka.
Ale już słychać było, że ona jest mat po głosie.
No nie, my ją zajeżdżaliśmy dzień w dzień.
Był ślad, będzie ślad.
kurwa, Dzień w dzień ją zajeżdżaliśmy. Koniec filmu, czternaście sekund i chuj. piętnaście.
Fajny film, Patryk, wrzuciłeś.
C S G O.
O, piękne.
Piękne czasy. Czy wrócą stare czasy? <clears throat> Nie. <clears throat> Myślę, że już kurwa nie wrócą. To już powoli przestawało.
No nie, bo to jest to samo jak, to jest tak jak ja mówiłem z tym właśnie <laughs> no to.
<laughs>
Wiesz, nigdy nie jest tak samo jak za pierwszym razem. Za pierwszym, nawet za tym drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym workiem. Jeszcze było fajnie, ale potem, potem już nie ma fajnie. Potem właśnie szukasz tej fajności w tym, a już tej fajności nie da się <laughs> znaleźć.
Z tego była afera!
Ej, właśnie o co chodzi tutaj, bo ja nie pamiętam, co to było.
Kurwa, Pewna streamerka z Niemiec na evencie Activision, Skoda, miała streama.
No.
I jakby ja skapnąłem się, że ma streama. I Seba, nie Seba, yy, Merghani ten debil zaczął pisać na grupie, że wysyła jej zaraz donate, yy, że ona mi się podoba i tak dalej. I ja mówię, ja pierdolę, on to odjebie jest taki krzywy, że chuj. No i pa. A, nie ma już więcej. Yy, no i potem Pago debil coś tam powiedział <laughs> do mnie, czy coś tam.
A.
I wykręcili nam dramę, że ją od ktoś wyzywał.
Aha.
A nikt jej nie wyzywał. Tylko po prostu, no...
Było, było coś, było coś.
Ta, ta, ta. I chcieli zbanować go na Twitchu w ogóle. Już na żaden event nas nie chcą wziąć.